Tutaj proszę zwrócić uwagę, jest to już posadzenie, gdzie roślina może rosnąć przez swój cały czas trwania, kwitnienia, ponieważ zastosowaliśmy tu przyjazne podłoże do storczyków. Proszę Państwa, takim ważnym elementem jest zwrócenie uwagi przez te przezroczyste ścianki, czy roślina potrzebuje już podlewania, zraszania, bądź też nie. Jeżeli tutaj mamy zupełnie niewidoczną parę wodną, znaczy, że jest to czas, kiedy roślina za dwa trzy dni powinna być odpowiednio zraszana, zamoczona i podlana, tak aby nie zwilżać tutaj stożka wzrostu, tylko żeby zanurzać korzenie. Oczywiście do tego celu używamy specjalnej wody. Proszę Państwa, woda chlorowa jest zła i proszę tego nie stosować. Jest to pierwszy sposób niszczenia naszej hodowli. Proszę Państwa, woda musi być lekko zmineralizowana i w takim naczyniu odpowiednio zanurzamy nasze roślinki, tak aby swobodnie się napiły. Czas zanurzenia trwa około dziesięć minut i następnie odstawiamy ją na podstawkę i w ten sposób roślina na okres około dziesięciu dni ma czas do dalszego rozwoju. Oczywiście jeżeli storczyki już wskazują, że mm, tak właśnie zaczynają przekwitać te kwiatostany, to nie czekajmy, aż cały kwiatostan przekwitnie, tylko podobnie jak u innych kwiatów, systematycznie po kolei te wszystkie, mm, które więdną, które już kończą swój czas kwitnienia, kwiatuszki na tym kłosie, przycinajmy po to, żeby jeszcze wszystkie składniki pokarmowe pobrały kwiaty te na końcu, te stożkowe, na końcu łodygi i w ten sposób jeszcze nacieszymy się ładnym kwitnieniem. Natomiast jeżeli przekwitną wszystkie kwiatki, przycinamy łodygę. Przycinamy łodygę nad trzecim międzywęźlem, ale proszę Państwa, dla bezpieczeństwa jest ważne, żeby przyciąć ją w tym miejscu po okwitnieniu wszystkich kwiatów, czyli ucinamy tylko sam kłos. W tym wypadku o, do tej pierwszej podpórki. Proszę Państwa, i przychodzi czas, kiedy nasze storczyki przekwitają i trzeba je po prostu przesadzić, ponieważ szkoda czasu, żeby w tej ziemi, którą już wykorzystały, czekać, że wyrosną jakieś słabe łodyżki i nowe kwiatostany. Oczywiście przesadzanie storczyków to nie jest co sezon, wystarczy co dwa, trzy lata przesadzić. Jeśli są dobrze pielęgnowane, odżywiane i rosną we właściwym podłożu, można w ten sposób wspaniale je pielęgnować. Tu mamy taki storczyk, który cały kwiatostan już upiększył nasze otoczenie i w tej chwili jest to tylko pusta łodyga. Przycinamy ją Pozostawiając dwa trzy międzywęźla i przesadzamy. Zaczynając przesadzanie, należy pozbyć się resztek starego podłoża, które już było wykorzystane. To podłoże posiada również przecież wszelkiego rodzaju mikroorganizmy chorobotwórcze. Trzeba je usunąć, ponieważ moglibyśmy spowodować, że one by się rozwijały. Tutaj bardzo ważną czynnością jest takie wyczyszczenie pałeczką korzonków. W ten sposób odsłaniamy, sprawdzamy, czy te korzenie są już też zmurszałe, takie martwe i je należy poprzycinać, usunąć, poprzycinać, aby roślina mogła dalej się rozwijać. Musi mieć zdrowe, podziemne pędy. Roślina bardzo dobrze to znosi. Sprawdzamy dokładnie, czy to nie są takie właśnie zbutwiałe. Proszę nie dać się zwieść, że jest sztywny korzeń, tylko właśnie sprawdzić jego stan. Jeżeli jest taki spłaszczony, ciemny, zbutwiały, najlepiej dotknąć go dłonią, wziąć dwa palce i sprawdzić jego żywotność. O, to wszystko usuwamy aż do zdrowego miejsca. I tak oczyszczony korzeń dobrze jest przepryskać preparatami mm, grzybobójczymi. Najlepiej użyć do tego preparaty biologiczne, które są bardzo cenne przy zwalczaniu wszelkich czynników chorobotwórczych, tak grzybobójczych, jak i bakteryjnych. To podłoże jest takie cenne, ono zawiera takie specjalne kompozycje wszelkiego rodzaju kory, yy, która pochłania yy, wilgoć, pochłania składniki pokarmowe i oddaje korzeniom wtedy, kiedy roślina będzie potrzebowała. Proszę zobaczyć, jak roślina tutaj już świetnie się usadowiła z tymi zdrowymi korzonkami. W ten sposób zostały również też korzenie z-, mm, przycięte i zregenerowana ta część podziemna. Zamaczamy właśnie w tej specjalnej wodzie, pozostawiając na te dziesięć minut, tak aby podłoże nabrało odpowiedniej ilości wilgoci tej właśnie lekko zmineralizowanej wody. Następnie wystawiamy i oczywiście systematycznie podlewamy z odżywkami i zraszamy roślinę, oczekując ponownego kwitnienia.